To wytniesz, tam wytniesz. E, Myślę, że to jest e, rewelacyjna impreza. Jestem pod wielkim wrażeniem. E, No, genialne.
E, super jest ogółem.
A który raz już byłaś na stacji?
E, drugi.
E, Cześć, jak masz na imię?
Tobiasz.
A który raz jesteś na stacji?
Pierwszy.
Jak ci się na razie podoba?
Czego mnie zaciągnął? Bardzo fajne.
Nie! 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 Co? To się wytnie, no. E, który raz jesteś na stacji?
Trzeci.
Co ci się podoba na stacji najbardziej?
Uwielbienie.
Co ci się podoba najbardziej na stacji?
Bardzo podoba mi się otwartość, atmosfera i to, że ludzie naprawdę z całych serc uwielbiają Boga.
STACJA. <laughs> Uwielbienie, no i generalnie wszystko.
Z tego co widziałem, jesteś w zespole. E,
To jak ja widziałam tych ludzi uwielbiających Pana, po prostu rozrywało mnie i ja jestem pełna po prostu, nie wiem, jestem totalnie zachęcona i ja po prostu chcę więcej i nie, nie patrzę na to, co było dzisiaj, tylko będę, ja już wierzę, że będzie jeszcze lepiej, jutro, wiecie, na następnym razem, więc zachęcam, zapraszam i wiecie, wszystko tam po kolei, nie? Tam.
który raz jesteś na stacji?
No nie wiem, który, to już e, zawsze byłem na stacji.
E, wiem, że jesteś liderem młodzieżowym i i, jak myślisz, jak sprawuje się młodzież e, w tej inicjatywie?
Nie no, bardzo super, fajnie się rozwijają, fajnie piszą piosenki, teksty, super było uwielbienie teraz, jak prowadzili. No po prostu the best.
E, jak podoba ci się na stacji?
Super. Jest super, zapraszam wszystkich chętnie, super.
Możesz. Nie chcę!
No bardzo fajnie, no. O rany.
Co najbardziej ci się podobało?
Jezu, muzyka. Tak, tak. To jak grali, to było piękne.
E, jak podoba ci się ta młodzieżowa inicjatywa stacji Złap Kierunek?
Tak mówią, że jestem liderką, no jestem. O, to właśnie jeden z grupowiczów. E, co mam powiedzieć?
E, Jak podoba ci się właśnie inicjatywa stacji Złap Kierunek?
E, myślę, że widać, co tu się dzieje. To jest rewelacyjna sprawa, rewela, re- rewelacyjna impreza, dlatego że to nie chodzi o nas, tylko o ludzi, prawda?
E, słyszałem też, że przyprowadziłaś dwóch nowy, dwie nowe osoby, e, więc brawa ci. I e, moje takie ostatnie pytanie. E, co chciałabyś e, zmienić albo e, jak uważasz, czy wszystko jest dobrze, czy chciała coś byś zmienić w stacji Z- Złap Kierunek?
Marcinie, no nie wypada coś zmieniać, prawda? Jest wszystko okej, nie? Najważniejsze...
No, mi się wydaje, że zmienić ilość osób na większą.
No nie dokończyłam, nie pozwoliłeś. Myślę, to samo myślę co ty i żeby było e, jeszcze bardziej czuć Bożą obecność, to by było najważniejsze.
Amen!